Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, od samego początku chrześcijaństwo było nazywane drogą. Ci wszyscy, którzy uwierzyli w Jezusa i poszli w Jego ślady, zostali nazwani zwolennikami tej drogi. Jeżeli do nich należysz, jeżeli poznałeś Chrystusa i przyjąłeś Jego Ewangelię, jeżeli przez Chrystusa zostałeś napełniony miłością Bożą i wyzwolony z grzechu, to zapraszam Cię do kroczenia drogami duchowego wzrostu. Ponieważ pierwsze doświadczenie Boga, pierwsze nawrócenie to nie wszystko. Potrzebujemy stale się rozwijać, potrzebujemy stawiać kroki wiary, idąc za Jezusem i stawiając nasze stopy w ślady, które On nam zostawił. Nie da się inaczej rozwijać, nie da się inaczej osiągnąć celu naszego życia, jak tylko posłusznie iść za Jezusem. O tym właśnie kroczeniu drogami Bożymi, o krokach wiary, o tych śladach Chrystusa, które rozpoznajemy i w które wchodzimy, mówi moja nowa książka Drogi duchowego wzrostu, wydana w wydawnictwie eSPe. Chcę ją Tobie bardzo serdecznie polecić. Jeżeli pragniesz się rozwijać duchowo, jeżeli chcesz iść sprawdzoną drogą, którą prowadzi nas Kościół, jeżeli nie chcesz popełniać w życiu duchowym błędów, nie chcesz rozwijać się na własną rękę, ale jeżeli jesteś gotowy zaufać Kościołowi i dać się poprowadzić, to ten poradnik, przewodnik duchowy jest dla Ciebie. Znajdziesz tutaj opis bardzo konkretnych kroków, które należy zrobić w wierze, aby się pewnie rozwijać. Znajdziesz wiele przykładów, świadectw ludzi oraz moich o porażkach, których doświadczyliśmy, gdy próbowaliśmy się rozwijać na własną rękę. O tym, dlaczego właśnie po swojemu, na własną rękę nie warto iść za Jezusem, mówi ta książka. Znajdziesz w niej również wiele głębokich modlitw, które w różnych sytuacjach życia, gdy będziesz te kroki stawiał, pozwolą Ci wytrwać przy Jezusie. Klasyczna duchowość chrześcijańska w nowoczesnej formie. Polecam bardzo serdecznie Drogi duchowego wzrostu. Każdy z nas na drodze duchowego wzrostu przechodzi te same etapy. Jednak realizujemy je w różnym tempie. Na różnych etapach naszego życia Bóg mówi z różną intensywnością i zaprasza do różnych decyzji. Tych, którzy są na początku drogi, nie zaprosi do takich rzeczy, których mogliby nie udźwignąć. Ale im bardziej świadomie idziemy za Jezusem, im bardziej żyjemy Jego Słowem, im bliżej Jego serca toczy się nasze życie, do tym głębszych rzeczy nas zaprasza.
Nasza droga podążania za Bogiem jest dynamiczna i wciąż się zmienia. Nie pozostajemy ciągle w tym samym miejscu. Również nasza modlitwa przechodzi na coraz wyższy poziom w życiu wiary i modlitwy. Wciąż coś się zmienia. Tym, co pozwala nam stawiać kolejne kroki i rozwijać się w drodze wiary, są właśnie decyzje, na które odpowiadamy, słuchając Słowa Bożego. Im bardziej praktykujemy ufność względem Boga, im bardziej jesteśmy w stanie uwierzyć w to, co On do nas mówi, tym mocniej i konkretniej idziemy za Bogiem.